Hej, cześć, witajcie, z tej strony xFelien, a w dzisiejszym odcinku będę rozgrzewał się... Tak, będę się <laughs> rozgrzewał na chyba najpopularniejszym serwerze chyba w Hiszpanii, ZONECRAFcie. Ten tryb nazywa się... Aha, Knockback FFA. <coughs> Okej, nieważne. Wow! A, jeszcze od tyłu mi chłop zrobił. Ale tak, jest to chyba pierwszy wow, odcinek na tym serwerze. Jeżeli ktoś się spyta, dlaczego tak dawno nie było odcinków, jest to ponieważ mam szkołę, teraz wow, mam wolne, to prawdopodobnie za jutro może wleci film z drugiej części programowania i nowy film z tamtej serii, którą mieliśmy kontynuować. Ojoj. A więc tak, oto jest moje wyjaśnienie, dlaczego nie było tych filmów bardzo długo. Nie wiem, co ten chłop robi. Chyba ma fokusa na mnie tak totalnego. No ale... Byku, serio? GG. Co? A, chyba, że chłop mi tyle zrobił. Okej. Jest to jedyny tak naprawdę serwer, no bo bardziej lobby, na którym można grać, więc trochę słabo to zrobili. Ponieważ trzeba będzie czekać, aż ten event się skończy, albo ktoś po prostu wygra. A może sobie teraz pójdźmy na tryb breezily. Co? Skoro mowa o breezily, zróbmy sobie z breezily, albo przynajmniej spróbujmy, jeżeli nam serwer nie będzie lagować i pozwoli nam położyć klocki. Nie wiem, czy będzie widać na filmie, ale cofa mi bloczki. Teraz nie cofnęło. Nie wiem, dlaczego mi nie wychodzi. 8 blocków, tak, blocków. Godrich mi nawet nie wychodzi na 3 klocki. Dobra, mam ruchy jak Michael Jackson. Wychodzę z tej gry, nienawidzę tego serwera. Nie no, oczywiście.